Witam serdecznie moich <laughs> odbiorców na YouTubie. <laughs> Bardzo miło, już około dwóch tygodni nie proponowałam żadnego filmiku, już nawet z tym się nie czułam dobrze. <laughs> Jestem w Iławie. Obok takiego wielkiego namiotu, hangaru, namiotu, w którym znajduje się kryte lodowisko iławskie. Z tyłu na zapleczu tego jeszcze pokażę, co się znajduje. Takie właśnie mini trampoliny, tak, a także takie malutkie sportowe, nazwijmy to urządzenie do ćwiczeń siłowych oraz skatepark. Może nawet nie wszyscy wiedzą, którzy tutaj przychodzą właśnie do, na lodowisko, że tu są takie fajne rzeczy z tyłu. Natomiast z boku też są fajne rzeczy, fajne obiekty sportowe, bo są boiska do piłki nożnej. Nawet nie jedno, a dwa. Jedno mniejsze, a drugie tam właśnie dalej większe, na którym się odbywają właśnie główne mecze iławskich piłkarzy. W oddali widzimy budynek Liceum Ogólnokształcącego, bo tu jest bardzo blisko, a także następny obiekt sportowy, który podlega pod Iławskie Centrum Sportu, Turystyki i Rekreacji. Tak samo zresztą jak to oto lodowisko. Z tą właśnie z zieloną rurą zjeżdżalnią, to jest miejska kryta pływalnia. Właśnie w parę metrów odległości od lodowiska. Jest to fajne połączenie. A tutaj w, w tak zwanej przestrzeni pomiędzy jest agregator, który obsługuje lodowisko. Mamy miesiąc, jak widać, zimowy, po tych hałdach śniegu. Dobrze, że jest ich parę, bo gdyby ich nie było, to byśmy mogli pomyśleć, że to jest wiosna. Ale nie. Proszę Państwa, jest to dwudziesty piąty styczeń. I teraz wejdę za chwilę do Wejdę za chwilę do pomieszczenia, do namiotu, w którym się mieści lodowisko. Podam parę informacji. Więc obiekt znajduje się w centrum Iławy, niedaleko Małego Jezioraka, właściwie bardzo blisko, w odległości około trzystu metrów. Zaraz jak będę przechodziła, po prawej stronie będzie taki tunel i to, to tą drogą jakbyśmy poszli, czy pojechali rowerem, bo to jest ścieżka dla pieszych i dla rowerów, to dosłownie w przeciągu dwóch minut znaleźliśmy, znaleźlibyśmy się nad Małym Jeziorakiem. Kryte lodowisko, sztuczne, <laughs> bo kryte, bo mówiłam pływalnie, to teraz <laughs> kojarzy mi się właśnie z, z krytym basenem. Więc lodowisko powstało stosunkowo niedawno, bo w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku i funkcjonuje tylko w miesiącach zimowych. Ma dużo swoich już zwolenników, bo jak wyczytałam dzisiaj w informacji, że w miesiącu listopadzie, jak, kiedy to otwarto dwudziestego listopada, zaledwie mm, przez dziesięć dni w listopadzie, przez te zaledwie dziesięć dni było aż trzy tysiące osób chętnych. O, tu jest to przejście do strony Małego Jezioraka, w stronę bulwaru Małego Jezioraka. A w grudniu zanotowano aż prawie sześć tysięcy osób, które korzystają z lodowiska. Są to mieszkańcy nie tylko Iławy, ale także z sąsiednich okolic czy miast. Lodowisko jest czynne codziennie, przeważnie w godzinach od dziesiątej. No najdłużej jest czynne w, w piątki i w soboty. No, tu tak samo jak i wszędzie obowiązują różne obostrzenia. Także, o, dziękuję bardzo. Obostrzenie jest takie mianowicie, że trzydzieści procent osób, o których się mówi, tak zwanych osób niezaszczepionych, może korzystać z tego obiektu, a ogólnie sześćdziesiąt osób całkowicie. No i teraz jesteśmy na terenie właśnie hali lodowiska. Nie wiem, jak mnie słysz-, słychać, więc nie będę za dużo mówić, tylko pokażę właśnie, jak ludzie świetnie się bawią. Przeważnie są to młodzi ludzie, aczkolwiek właśnie chciałam powiedzieć, że zachęcam osoby w różnym wieku do skorzystania. Sama też spróbuję. <laughs> Może uda mi się nawet dzisiaj. No. sześćdziesiąt metrów długie jest i czterdzieści metrów szerokie lodowisko. Dla tych, którzy mniej jakby mogą samodzielnie korzystać, są tak zwane
I proszę się przygotować do zmiany kierunku.
foczki i pingwinki do podpierania.
Proszę gwałtownie nie hamujemy. Dla bezpieczeństwa na gwizdeczek.
Ponoć te pingwinki są lepsze niż foczki, bo są bardziej stabilne.
trzy, dwa, jeden.
Chociaż foczki są dłuższe, a, pi- a pingwinki są krótsze, ale pingwinki są bardziej stabilne.
Przypominam o bezpieczeństwie na drodze. Proszę zwrócić uwagę na najmłodszych i początkujących. Dziękuję.
O no, tutaj przed chwileczką pan koordynuje tutaj na ruchem na lodowisku.
Przyjemnej, bezpiecznej jazdy.
Także można nawet w parach jeździć. Dziecko na foce, mama przy foce. Pozdrawiam serdecznie.